Dzień dobry, Aleksandra Zuch-Gurzyńska, Patent na Piękno. Dzisiaj już mam takie trio na mojej buźce, czyli peeling glikolowy, który intensywnie oczyszcza i złuszcza martwy naskórek w głębi skóry. A tutaj jest maseczka z różowej glinki oraz maseczka węglowa, które są intensywnie oczyszczające. Tutaj mamy dodatkowo nawilżenie, a tutaj mamy redukcję wydzielania się sebum i też rozjaśnienie skóry, jeżeli mamy na twarzy jakieś przebarwienia. Ja maseczkę nałożyłam dobre 15 minut temu, więc jest już czas najwyższy, żeby ją zmyć. Chcę Wam powiedzieć, że maseczki kiedyś u mnie bardzo rzadko gościły, bo uważałam, że nie mam czasu, a teraz potrafię po prostu wstać, troszeczkę mniej czasu spędzić w wannie na czytaniu czegokolwiek, przeglądaniu internetu i się okazuje, że jednak tą maseczkę rano też można zrobić. Nakładam ją, idę wykonać śniadanie, przygotować dzieciakom rzeczy do ubrania i ona jest po prostu do zmycia i wtedy wykonuję całą resztę pielęgnacji, którą i tak robię, więc myślę, że te 5 minutek na nałożenie i jej zmycie mamy, a chodzimy w niej i wykonujemy po prostu czynności. Możesz sobie przeznaczyć na przykład na to weekendy i w soboty podczas mopowania, podczas sprzątania po prostu nakładamy maseczkę, kończymy sprzątanie, zmywamy, nakładamy pielęgnację i fajnie wtedy jest też nałożyć sobie podkład albo jakiś krem CC, żeby do kremu nam się te nieczystości, zanieczyszczenia z powietrza, które latają w domu podczas sprzątania, nie przyklejały nam się, bo podkład to jest taka nasze wykończenie pielęgnacji. Mary Kay te podkłady są też wzbogacone właśnie o wartości pielęgnacyjne. Nie zatykają nam porów, są niekomedogenne właśnie, dlatego warto jest po prostu je stosować jako zabezpieczenie skóry przed czynnikami zewnętrznymi, żeby właśnie to wszystko, co lata w powietrzu, się do nas nie przyklejało. Teraz jeszcze przemyję sobie buźkę czystą wodą. Ja zmywam wacikiem, żeby właśnie tej wody za dużo nie zużywać.
Teraz mam buźkę fajnie oczyszczoną. W strefie T miałam maseczkę węglową, czyli żeby zredukować wydzielanie się sebum, żeby ten makijaż dzisiaj fajnie wyglądał, żeby był świeży i to sebum się nie wyświecało. Także dlatego maseczki robimy rano, bo dają one efekt natychmiastowy, więc żeby się cieszyć przez cały dzień, to najlepiej właśnie jest wykonać je rano. Kiedyś robiłam je też właśnie wieczorem, ale to też z własnej wygody, bo niby wtedy więcej czasu, ale to w sumie nie ma większego znaczenia, bo te 5 minut na nałożenie i na zmycie myślę, że każda z nas znajdzie, a potem możemy sobie robić co chcemy, nie musimy siedzieć i czekać, aż ona zastygnie, o i muszę lecieć ją zmywać. Nie, jak zmyjesz ją 3 minutkę później, dwie, to nic się nie wydarzy. I teraz tak, wcześniej używałam już płynu z kwasem hialuronowym, zanim nakładałam maseczki, ale teraz oczywiście zmyłam wodą, więc trzeba tą skórę znów wyrównać pH, więc tonizujemy, tonizujemy, nawilżamy, odświeżamy tą naszą buźkę. I to naprawdę dużo czasu nie zajmuje. Live'y są zawsze dłuższe, bo ja do Was mówię, opowiadam Wam, dlatego więcej czasu to zajmuje, ale tak naprawdę z zegarkiem w ręku 2-3 minuty na wykonanie porannej pielęgnacji czy wieczornej, myślę, że każda z nas znajdzie. A efekty, które zauważymy na naszej skórze, będą zaskakujące i będziemy chciały już tak zawsze. <laughs> Ja kiedyś też byłam na bakier z pielęgnacją, dopóki właśnie Mary Kay nie pojawiło się w moim świecie, w moim życiu. I teraz już wiem, że zostanie w nim na zawsze. Teraz boosterek. Booster z witaminką C i z resweratrolem. Też do walki właśnie z niedoskonałościami, z przeciwzmarszczkowy. Witamina C to jest generalnie źródło wszelkiej dobroci w naszym organizmie. Ja go używam rano i wieczorem. To jest mój ukochany booster. Do niego kwartał temu dołączył też booster z kwasem PHA i AHA, który świetnie oczyszcza skórę. Jest to taka booster pielęgnacji dla osób leniwych właśnie, które nie mają czasu, bo mają tam złuszczanie, <clears throat> oczyszczanie, czyli to, co było właśnie w tych maseczkach, w tych trzech produktach, które ja sobie nałożyłam.
I zostawiasz to na całą noc, zmywasz rano razem z pielęgnacją i dalej wykonujesz swoje kroki, więc jest to bardzo, bardzo fajny produkt i działa świetnie. Moja skóra jest tak mięciutka, jest rozjaśniona, jest po prostu takiej skóry to nie pamiętam kiedy miałam, nie wiem po czym. Także nie miałam. <laughs> Serum. Już mam końcówkę. To jest serum liftingujące, unoszące owal twarzy. Świetnie też wygładza naszą skórę, więc makijaż pod tym serum wygląda po prostu obłędnie, bo ta buźka jest taka piękna, gładziutka i wszystkie ruchy wykonujemy do góry i na zewnątrz twarzy. Z rana jest fajnie sobie tak właśnie troszkę tą buźkę pomasować, pobudzić i też nie zapominamy o szyjce. I na sam koniec masażu ściągamy wszystko na dół. I oczywiście kremik na dzień. Kremik jest z SPF-em 30, bo ja już tutaj mam końcówkę, bo SPF musi być ze względu <clears throat> na to, że promieniowanie ultrafioletowe słoneczne jest wszędzie i musimy to odbijać od naszej buźki, żeby właśnie działać antystarzeniowo, przeciwko przebarwieniom. Właśnie dzisiaj ja sobie przypomniałam, że ostatnio, bo weekend było, w którejś z niedzielnych porannych telewizji było zdjęcie mężczyzny, który przez 20, prawie 30 lat był kierowcą w Stanach na ciężarówkach i była pokazana jego twarz, gdzie on nie używał właśnie filtrów i strona od okna była bardzo pomarszczona. Z drugiej strony no było widać to znaki starzenia, no bo to jednak już człowiek w podeszłym wieku. I ta strona pomarszczona, dlaczego? No niby samochodowe szyby mają filtr, ale ma ten filtr szyba przednia, a boczne nie mają, więc z boku dostawa po prostu energię słońca. W Stanach wiadomo jest więcej tego słońca niż u nas, więc on jeżdżąc tam po tych drogach przyjmował wszystko po prostu tutaj na tą twarz i ona była po prostu taka pomarszczona i niby siedział w samochodzie. No przecież się nie opala, tak? No ale jednak penetracja skóry przez słońce, przez promieniowanie, przez właśnie ekrany niebieskie jest bardzo duża. My nawet sobie z tego nie zdajemy sprawy, a ta skóra dostaje swoje promieniowanie i ten proces starzenia się w niej uruchamia. Także Kremiki z filtrem. Cały rok na okrągło. Dziękuję Wam bardzo. Widziałam tutaj Was, że wpadacie. Jeżeli będziecie odtwarzać, dajcie znać. Jeśli chcecie przetestować kosmetyki, bo ich nie znacie, oglądacie mnie od jakiegoś czasu, zapraszam Was do kontaktu. Przygotuję Wam beauty boxy właśnie takie z pielęgnacją dla Waszej skóry. Zapytam Was o kilka szczegółów, które muszę wiedzieć, żeby Wam przygotować tą pielęgnację, a potem spotkamy się na indywidualnym coachingu właśnie z prawidłowej pielęgnacji. Dzisiaj życzę Wam cudownego dnia i zapraszam do kontaktu.